Powinni dostać ludzie powiadomienia. Takie X D. Nikt nie pisał na czacie, więc... To było sus. I to totalnie sus. Że już trwało kilka minut streama i nikt mi nie zaczął pierniczyć o, o petach w Robloxie. Mm, ja sobie zrobię takie coś. Wejdę sobie na, na Blumkowo. Ogłoszenie o YouTube. Cyk. Bo jestem youtuberem. A każdy youtuber musi być youtuberem i dlatego jestem youtuberem. O. Każdy youtuber ze mnie jest. Czy coś w ten deseń. O, jeszcze jedna osoba, jeszcze pokczampowo. Czuję się zajebiście. Jak nikogo nie ma. I nagle jest. Nie wiem, co jest z tymi... A, bo wiadomo, bo przestałem streamować, wiadomo, dlatego. A, dobra, znowu dwie osoby. I znowu pewnie nikt nie napisze, Bugi pewnie napisze siema i Kamilo siema i to tyle. Albo nikt nie napisze nic na czacie. Pokczam, to co ja muszę, kurde, tego? Ja muszę teraz rozdać bronię? Do dupy takie coś. I to bardzo do dupy są takie streamy, więc... Eee, kurde, jestem sad. Nawet ludzie nie chcą zagrać w wypraw. To jest teraz smutne. Co z tego, że jest ich końcówka, więc pewnie ludzie się zgłoszą. Coś czuję, że będą się zgłaszać, że Jezu, wyprawy już są nowe, X D. To tak będzie. O, i trzy osoby i zero... Why you... Nie tak ciekawie, jak to wygląda. Że nikt nie pisze w ogóle. X D takie porządne. No i zarąbiście. No i cztery osoby nawet, a nikt nie pisze. God damn it. Co jest? Muszę odświeżyć YouTube'a? Czy co? Co jest? Ja nie mam żadnego live'a nawet na jakiś, że nie da się komentować albo coś. Co jest, kurde, z tą gierką? Za trzy grosze.
A cyk. I epickie zwycięstwo. Dobra. No. O Jezu, ile gluglutu. Więcej niż na streamach Blue. Mm, no. Kurde. Eee, da, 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 da. Widać, że każdego znudziły te nowe wyprawy. To znaczy te wyprawy, pewnie na nowych już będzie dosyć duży wysyp. A, a ja wziąłem jakie malowanie? A to... To główienko totalne. Które było za darmo. Za jakieś tam głosy, nie pamiętam jak to było. Aha! Super dopracowana gra, kur... Ładne. No nie powiem, no nie powiem, kurde, nie da się tego nawet podnieść. Jesus. No, zarąbiście dopracowana gierka, Epic, nie powiem. Dlatego warto ją wydać już teraz. Co z tego, że ma jeszcze dużo niedoróbek. Ma chyba więcej niż, po, e, niż w becie, gdy była. O, sobie pozbieram może jakieś macy na potem. A nie, dobra, potrzebuję kamienia i metalu, ale metalu to... Metalu to ni łychu, nie słychu. I to dosłownie tu nic nie ma, jeżeli chodzi o metal. O kamień to możesz rozwalić wszystko. Ale metal musisz zdobywać w najgówniejszy sposób, jaki istnieje, czyli z dropów. Bo jedynie tak dropi. Dosłownie tak to dropi. Raz, dwa, trzy i cyk. No, uwielbiam moją rolę jako farmera na tej misji. Po prostu czuję się geniusz kompletny. Ale w sumie przy okazji się robi ta misja, więc ciul. Kolejna anomalia. Nawet nic nie, mo- nie można tu ciekawego robić, tylko zbierać anomalie. Nawet broni już się nie przydają, tylko anomalie robić.
I w sumie będę musiał zmarnować jakieś mac... Yy, na na, przed no, tymi wyprawami będę musiał zmarnować macy. Bo jeszcze budowanie. Udane budowle w misjach. To by mi się fajnie zaliczyło. Przy okazji. Raz, dwa... O, dwie osoby już na streamie. Pokcza, nawet nic tamte nie napisały. A nikogo i tak nie ma. No, czuję się zajebiście. Nie powiem. No i też nawet nie ma aktywności. Także w sumie nie wiem, kto ogląda te streamy. A. Coś to R S się już ostatnio popsuło. Tak ostro. Raz, dwa. No to w sumie chyba można dokończyć już tą misję. To znaczy dokończyć Maciela. dziesięć. Aha, dobra. Odpalono wszystkie pylony? Tak, odpalili wszystkie pylony. Ja pierniczę. Ja mam z dziesięć glutu i nie mam co z tym zrobić. Jedynie co mogę zrobić z tym to... Yy, nie, nie ma żadnej wieży do zrobienia. Kurde, abym sobie to wykorzystał, bo dziesięć glutu to jest niemała fortuna. O, jeszcze kolejny glut. No kurde, to się nie da nic zmarnować nawet. O, dobra. Jest coś fajnego do roboty. Tylko muszę sobie wziąć prawilną jakąś pompę konkretną. O, wezmę sobie to. No kurde! Czy przypadkiem was boty nie miały... Dziękuję. Czy przypadkiem ich kurde nie miały zabić te drony? Bardzo dziękuję. O, w końcu ktoś napisał! Jestem, jestem. No cześć. Nie jesteś tak naprawdę pierwszy, bo było tu parę osób, ale ogólnie no. Jołka. Po prostu nikt nie pisał. Było parę osób, ale nikt nic nie pisał. Nie wiem kurde jakim cudem. Nawet nie było aktywności.
Ty nie jesteś misiu.
Kurde, nawet nie mogę tych dronów zrobić, bo nagle atakuje mnie tysiąc pustaków. Łapa w górę oczywiście, to dzięki. Przyda się. Może jeszcze ktoś przyjdzie na tego streama. To by było fajne.
Yy, dobra. Kurde, ale dostaję w łeb. Dobra, dziesięć. Dobra, nie chce mi się, kurde. Przez te, przez te czokomiotki to mi się nie chce. I dlatego za moment zdechnę. Coś czuję. O. Dobra, jeszcze dwie minuty do końca misji. Ogr. Jak coś kapi, jeżeli nie masz coś zrobione z wyprawami albo coś, to mogę ci porobić, jak chcesz. W sumie i tak nikogo nie ma, więc nie mam co robić kompletnie. Yy, dobra, jeszcze sobie to pozbieram. Yy. No i gitara się ma. Raz. Mm. No jest tylko energia słodyczy z tych naszych emotek. Bo ja głównie kupuję skiny, nie kupuję emotek. Prawie. Może od czasu do czasu kupię sobie emotkę. W sumie gorzej mam z malowaniami tak naprawdę. Bo żadnego malowania nie kupiłem aż chyba do czternastego sezonu. Chyba dopiero w... Nie. Nie, muszę sobie zobaczyć jakich... Jakiś mal... czy malowanie jakieś kupowałem w ogóle. Jedyne co pamiętam, to dostałem jedno od tego. Od Oskiego. Ale to był chyba czternasty sezon. I to była ostatnie moja... Ostatnie moje malowanie, jakie kupiłem w ogóle w gierce. Bo resztę to mam z karnetów. Albo jakieś... Albo po prostu jakieś tam pakiety. Musiałbym sobie zobaczyć.
Jeszcze momencik. Zostało trzydzieści sekund.
No, dwanaście glutów pogis. Nawet te z dupy dwadzieścia glutu. Dobra, trzynaście. A, jeszcze co mi brakuje? Jeszcze tam parunastu. Dobra, wali się. A, dobra, jeszcze trzy minu-, trzy sekundy do ewakuacji. No i już się zrobiło. Espert od ewakuacji. W ogóle nie wiedziałem, że na wyprawach da się akurat takie coś zrobić. Że wszystkich ocaleńców. Mm, oczywiście tak, ja miałem najmniej, bo ja dopiero weszłem na połówkę, tak jak zwykle. Kocham wchodzić na połówki. cztery miliony. Trzecia skrzyneczka. E, ciekawe, może jakieś rzeczy trochę fajne, bo nie sprawdzałem tą misję osobiście. A, i tu gram jedynym skinem z karnetu.
Hmm. Mm, nakupywałem się trochę emotek. Ale minus taki, że straciłem konto samego. <laughs> Ale w sumie powiem tak, zrobiłem go chyba do trzeciego Twine'a. Trzeciego albo czwartego Twine'a i tylko tyle. Nie chciało mi się dalej robić go. A poza tym tam nie było już fałdolcy, tam jedynie co to można było sobie zbierać, ale nie chciało mi się kompletnie z tamtego konta zbierać. Więc no. Ale i tak mam jedno konto, więc no, a tam mam tysiąc pięćset widelcy, także jeżeli coś ciekawego będzie w aktualizacji, to to sobie coś kupię.
Nożownicy, zajęłam wam miejsca.
No. No i zarąbiście, no i... Z... A, jest Maruder dzisiaj w sklepie, o! To trzeba kupić, wiadomo, to, to jest zarąbista brońka.
Gdzie? Pogadamy.
O, dobra.
Na kogo z was czeka w domu ktoś wyjątkowy? O, jak ma na imię? Chodzi do innej szkoły. To klasyczna zagrywka.
Mm.
Bardzo dobrze.
To malowanie dostałem i to było z pakietu.
Wow!
Więc sobie patrzę, na które kupiłem ostatnie malowanie.
Radzisz z nożownicami.
To chyba było w piętnastym.
Nie są tacy źli, jak
Tak, w piętnastym to było. To do, kto kupiłem sobie malowanie? O to, gorące i zimne.
No dobra, nożownicy.
To malowanie kupiłem.
Jeśli będziecie się wciąż ukrywać,
To jedyne malowanie, które kupiłem w ogóle w gierce.
przygotujcie się na zabawę.
To znaczy takie ostro kupione przeze mnie.
Gwizdek.
I to było moje ostatnie malowanie, jakie kupiłem.
Ruszajcie na
Bo reszta jest z karnetów, jakieś, z, z jakichś pakietów albo coś.
żadnego czyhania. Żadnego śledzenia, czajenia się czy deptania po piętach. I żadnych podejrzanych odgłosów skradania. Po prostu ruszajcie się, jakbyście nie chcieli nikogo skrzywdzić.
Bo większość tu malowań, jakie mam, to one są albo z pakietów, albo dostałem od ludzi, albo coś. Bla. Albo tu są jakieś, na przykład tutaj było z YouTube'a. Tu się dostawało za podłączenie konta. Ty, ty. E, ja gram od sezonu dziewiątego, więc no. Ja gram od sezonu no, dziewiątego na tym koncie normalnie, więc no mam tutaj trochę rzeczy, tak naprawdę. Bardzo dużo tych rzeczy ogólnie mam, więc no. Coś tam mam. Tak, wiem, za duża szafka. Well, pomóżcie mi, proszę. I właśnie dlatego nazwałem live'a. Yy, skinę, yy, skinę, yy, ten.
Skiny zmieniać muszę, bo ja mam tego za dużo i niektórymi skinami w ogóle nie grałem. Całkowicie nigdy. Na przykład jeżeli chodzi o skiny, jakie kupiłem, to na przykład nigdy nie grałem tym mroźnym dealerem, albo nie grałem na przykład tą yy, paroma skinami z karnetów. Może, albo taki, takimi skinkami, że one były w pakiecie i kupiłem je na przykład w tym pakiecie YouTuber, yy, jakiegoś youtubera była ta yy, była piech, piechurka i właśnie ją kupiłem. Ale, o Jezus Maria. Moja konsola już się dławi, to widać. O Jezus Maria, co się stało z tymi skinami? Oh my god. Ale resztę to kupuję skinki głównie. Bardziej kupuję same skiny z... No i jeszcze emotki tam. Mało mam tych emotek. Kupione oczywiście w trzydziestodniowej. A, jakieś tam mam. A, i zaznaczone mam od widzów, więc no. Dobra, więc tak. Które by zagrać teraz misyjkę? Mm, sto sześćdziesiąt nie za bardzo, wyprawy to też tak nie za bardzo dzisiaj. O, nie opłaca się nic grać, tak naprawdę mógłbym grać lochy cały czas, ale bez przesady, szanujmy się chociaż przez chwilę. Mm, a może jest Roach jeszcze na tutaj? Mm, nie, nie ma Roacha. Ani na, ani na pierwszym koncie, ani na drugim nie ma go. A no nie ma Roacha. Nie, dobra, poradzę sobie chyba. A, dziwne znaczki. Aha, dobra, nie kojarzę. Dobra. Kurde, mam pełno znaj. A, pewnie zakończę teraz live, bo ciul, nie mam co robić.